O show biznes chciałem zapytać. E, miałem przez chwilę okazję współpracować e, z gwiazdami, że się tak wyrażę, i, i muszę przyznać...
Tomuś, gwiazdą to są Rolling Stonesi. Chyba że z Rolling Stonesami.
Mhm. No nie, z Rolling Stonesami nie, ale powiem ci, że y, dla mnie jako osoby wysoko empatycznej, takiej wysoko wrażliwej, świat show biznesu był straszny i zastanawiam się, jak ty się w tym wszystkim odnalazłaś, bo jednak bardzo długo w środku jesteś. A tak jak obserwowałem twoje życie, to jesteś nastawiona na pozytywną energię, na dobrą wibrację, na to, żeby z ludźmi budować świetne relacje. Jak ty sobie radziłaś w tym świecie, który no, nie jest światem pozytywnym i miłym, tylko odbywa się tam jednak wielka, ogromna walka o to, żeby być na przodzie, żeby być w ekranie telewizora. Czasami za wszelką cenę.
Wiesz co, byłam w ciągu ostatniego roku wielokrotnie przy myśleniu o tym, jak tych trzydzieści lat, bo kończę właśnie rok jubileuszowy, trzydzieści lat mojej pracy zawodowej, rzeczywiście w takim procesie i z poziomu makro mogę przeanalizować i, i jak mogłabym na przykład na takie pytanie odpowiedzieć komuś, kto znajduje się w innym miejscu albo przed podjęciem decyzji, żeby wejść w, w show biznes. Przede wszystkim trzydzieści lat temu to było zupełnie inne miejsce niż jest w tej chwili. Um, świat um, był bez internetu, um, świat był bez social mediów, um, świat był przed Me Too. E, wiele czynników, wiele zmiennych, które e, były moim udziałem w ciągu tych trzydziestu lat, to były momenty zwrotne, które um, e, przepuszczałam i doświadczałam ich na, na własnej skórze, bo na własnej skórze doświadczałam um, wejścia tabloidów e, do Polski, na własnej skórze doświadczałam początków internetu, na własnej skórze e, też e, doświadczałam e, tego, jakie decyzje podejmują moi koledzy, koleżanki, e, współtworzący świat show biznesu na temat swojego e, udziału w social mediach e, i swoich decyzji e, dotyczących ich życia prywatnego i upublicznienia swojego życia e, prywatnego e, i wizerunków swoich dzieci. Cały szereg zdarzeń w ciągu tych trzydziestu lat e, to były e, różnego rodzaju decyzje, które podejmowałam na różnych etapach, um, które dzisiaj sprowadzają się do tego, że oczywiście nie twierdzę, że wszystkie były wszystkie były na tamten moment, w którym były podejmowane najlepsze, jakie mogłam podjąć.